I tak jak powiedzieli Państwo marszałkowie, umowy podpisują marszałkowie z włodarzami trzech gmin. Administracja rządowa bezpośrednio w tym nie uczestniczy, ale bardzo chciałem przyjechać do Strachówki. Bardzo chciałem przyjechać do Strachówki i cieszę się, że spotykamy się w tej samej sali, w której już kiedyś byłem. Tyle, że tu było zimno, chłodno, nie było ogrzewania, była ta sala wyremontowana. Spotkaliśmy się tuż przed wyborami w tej sali. Ja wówczas przyjechałem na spotkanie wyborcze jeszcze kandydata na wójta, obecnego wójta. Wyrażałem nadzieję, że w gminie Strachówka pojawi się włodarz, który chce zacząć tą gminę zmieniać, który będzie chciał odważnie sięgnąć po możliwości, które są, po możliwości uzyskania dofinansowania, czy to ze środków unijnych, czy też z różnego rodzaju programów rządowych. To oczywiście nie jest rzecz szybka, żeby takie dofinansowanie dostać. To, co mówiła pani marszałek, trzeba wypełnić kupon, czyli trzeba wykonać żmudną pracę, trzeba przygotować bardzo dobrze dokumentację, trzeba przekonać radnych, żeby podjęli decyzję, że godzą się, że gmina także z własnych środków dołoży ten wkład własny w realizację projektu. No i trzeba pokazać, że ten projekt jest naprawdę dobry. Trzeba wygrać w konkurencji z innymi projektami. To się udało. Ja wierzę, że uda się panu wójtowi również konsekwentnie sięgać po środki z innych programów, bo myślę, że wiele gmin w sąsiedztwie pokazuje swoim przykładem, że warto, że można dużo, że można dużo osiągnąć. Nie chcę nikogo konkretnego wymieniać, żeby nikogo w jakiś szczególny sposób wyróżniać, ale myślę, że, że ta zmiana, że ta zmiana, która nastąpiła w gminie po ostatnich wyborach, daje gminie szansę i z tego ogromnie się cieszę. Ogromnie się cieszę, że mogę dzisiaj uczestniczyć w tej uroczystości. I druga myśl, którą przy tej okazji chcę z Państwem się podzielić. Unia Europejska, z której środków te inwestycje wodociągowo-kanalizacyjne będą realizowane, realizuje swoje zadania finansowe w takich siedmioletnich cyklach. Ten cykl, z którego ta inwestycja będzie realizowana, zaplanowany został do roku dwa tysiące trzynastego, ale można jeszcze te inwestycje będzie realizować i rozliczać do roku dwa tysiące piętnastego. Inaczej mówiąc, ten cykl dobiega końca. Powoli pula środków, którą w naszym województwie dysponuje samorząd województwa, pochodząca z dwóch ważnych źródeł w Unii Europejskiej, z funduszy strukturalnych i z funduszy wspólnej polityki rolnej. Ta inwestycja akurat jest realizowana z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, który jest częścią wspólnej polityki rolnej unijnej. Powoli ta pula środków na obecną siedmioletnią perspektywę się wyczerpuje. Powoli zbliżamy się już do ostatnich punktów, które samorząd województwa, chociaż jeszcze są, zostało.
będzie podpisywał. Powoli jest coraz mniej już konkursów, w których można aplikować o nowe środki unijne. Równocześnie jesteśmy świadkami, widocznie Państwo, jestem przekonany, że Państwo śledzą w mediach te informacje, jesteśmy świadkami bardzo ważnej debaty, bardzo ważnych negocjacji, które prowadzi w imieniu Polski osobiście premier rządu polskiego, pan Donald Tusk, o to, jak będzie wyglądała nowa perspektywa i czy my w następnej perspektywie unijnej będziemy mieli równie dużą szansę korzystania z bardzo znaczących pieniędzy unijnych, znacznie większych niż te, które my do Unii wnosimy. Bo wśród tych wszystkich unijnych krajów w tej chwili osiemnaście krajów jest odbiorcami netto unijnej pomocy, a osiem krajów tymi, które wpłacają po to, żeby te osiemnaście mogło, mogło korzystać. Polska jest największym z tych, którzy czerpie korzyści z funduszy unijnych. No i co prawda kilka dni temu zakończony szczyt przywódców Unii Europejskiej nie doprowadził do osiągnięcia porozumienia co do budżetu nowego unijnego na następne siedem lat, na okres od roku dwa tysiące czternastego do roku dwa tysiące dwudziestego, ale jesteśmy już bardzo bliscy osiągnięcia tego kompromisu. Ja półtora tygodnia temu uczestniczyłem w części spotkań, które prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski miał z prezydentem Francji, François Hollande. Muszę powiedzieć, że to były bardzo ciekawe i pouczające rozmowy, w których rodził się taki sojusz negocjacyjny Polski i Francji. Francji bardzo zależy na wspólnej polityce rolnej. Nam zresztą też, chcąc mieć poparcie Polski, zagwarantowała nam poparcie dla tego, na czym nam najbardziej zależy. Dla funduszy strukturalnych, z których budujemy między innymi drogi, także większe nieco niż ten projekty w obszarze gospodarki wodno-ściekowej. Mnóstwo, mnóstwo różnych projektów. Wydaje się, że mamy ogromną szansę, żeby ta kolejna siedmioletnia perspektywa była bardzo dobra dla naszego kraju. Dlatego tak ważne jest, żeby na szczeblu lokalnym, w samorządach pracowali kompetentni, mądrzy ludzie, którzy potrafią po te środki sięgnąć, którzy potrafią zrobić dobre projekty, którzy potrafią wykorzystać tą szansę dla Polski. Bo to powiedział kiedyś nasz komisarz w Unii Europejskiej, że jeżeli Polska dostanie kolejną taką samą dużą szansę na następne siedem lat korzystania w dużym zakresie ze środków unijnych, to to jest największą gwarancją, że poziom życia w naszym kraju za te siedem dziesięć lat nie będzie odbiegał od poziomu życia we Francji, w Niemczech czy w Wielkiej Brytanii. Naprawdę mamy szansę, naprawdę my się zbliżamy, doganiamy tamte kraje. Dlatego, dlatego pozornie drobna sprawa, pozornie drobna umowa, patrząc z perspektywy całej Europy, którą dzisiaj podpiszecie Państwo tu w Strachówce, Jest bardzo ważnym, drobnym kamyczkiem z setek tych kamyczków składającym się na sukces naszego kraju. Ja kiedyś pracowałem w banku, w banku P K S A i nauczyłem się jednego, że żeby rzeczywiście osiągnąć zamierzony efekt, to trzeba go składać czasami z tysięcy, milionów albo i nawet dziesiątek milionów bardzo drobnych elemencików. Pamiętam taki moment, kiedy bank, w którym pracowałem, podejmował decyzję o tak zwanej zmianie daty waluty, czyli momencie księgowania na koncie przelewów w obrocie międzynarodowym. Tego są miliony przelewów rocznie. Przeksięgowanie tych przelewów o jeden dzień wcześniej powodowało, że na każdym przelewie bank zarabiał jakąś jedną dziesiątą grosza. Ale z tych setek milionów przelewów zbierały się setki milionów złotych dla tego banku. I tak samo tutaj, z tych dziesiątek, setek, tysięcy takich drobnych umów e, składa się wiarygodność Polski, składa się szansa na nasz wspólny sukces. Bo i, i jakoś mi się, choć to są pozornie bardzo odległe rzeczy, te dwa fakty tych naszych negocjacji o nowy budżet unijny i tej, tej konkretnej umowy mocno ze sobą łączą. Trzymam kciuki za tą inwestycję, trzymam kciuki za to, żeby ta inwestycja była znowuż źródłem kolejnych projektów, żeby dała Państwu przekonanie, że warto i że można skorzystać z następnych możliwości, które, które rząd polski właśnie teraz w procesie tych negocjacji unijnych dla nas wszystkich otwiera, żeby rządowi się udało i żeby się udawało, tak jak teraz się udało gminie Strachówka, gminie Jadów i miastu Tłuszcza. Dziękuję bardzo.